Witamy na kanale Promotheus Polska.
Kaczka z farszem z kaszą i grzybami o wadze 1 kg kosztuje 12 zł 99 groszy. Mango sztuka kosztuje 4 zł 99 groszy. Kapusta kiszona kosztuje 9 zł 99 groszy. Gęś tuszka kosztuje 29 zł 99 groszy. Ami nogi z kaczki wolno gotowane z sosem żurawinowym kosztują 18 zł 99 groszy. Lisner smakiem krojone kosztuje 6 zł 99 groszy. Filety śledziowe z żurawiną 100 gramów kosztują 2 zł 29 groszy. Olewnik kiełbasa myśliwska, jałowcowa 100 gramów kosztuje 2 zł 99 groszy. Serenada ser gouda z kurkami i cebulką 100 gramów kosztuje 3 zł 29 groszy. Sława kiełbasa z gęsiną, z filetem z kaczki kosztuje 11 zł 99 groszy. Skarby serowara kosztują 8 zł 49 groszy. Barszcz czerwony koncentrat 300 ml butelka kosztuje 3 zł 89 groszy. Chrzan tarty stąd takie dobre kosztuje 2 zł 49 groszy. Pierogi z kapustą i grzybami o wadze 100 gramów kosztują 1 zł 39 groszy. Nowy Wiśnicz pierogi za 6 zł 99 groszy. Orzechy ziemne luzem 100 gramów kosztują 1 zł 49 groszy. McCafe Fresh Winter kosztuje 79 zł 99 groszy. Stąd takie dobre keks premium 450 gramów opakowanie kosztuje 15 zł 99 groszy. Algida Card Der kosztuje 15 zł 99 groszy.
Mieszko Amoretta bombonierka kosztuje 7 zł 99 groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.